Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku Gramy na Hardzie w grze Pro Evolution Soccer 2019. Kasia wynalazła drętwołanie. Jak tam dalej szło? Drętwania po prostu, taki mail. Fajny. Zanim przejdziemy do gry, ustawmy sobie plan, bo może jest możliwość, żeby...
Nie, to może.
Nie, Wasi jeszcze zawieszony. No dobra. To idziemy zagrać z Prestonem. W północnej Anglii będą derby. Będą derby, proszę Państwa. Jesteśmy na drugim miejscu, bo tam chyba więcej fauli, ale punktów mamy tyle samo, co... Pamiętam, Millwall chyba?
Good evening to you.
Nie, Millwall chyba nie.
Welcome on this most game of football.
Okej, dobra, i zaczynamy.
Conditions are absolutely.
Tutaj będziemy biegać znowu naszą ekipą.
The folk of this town have come out in their droves for this.
Walczyk, proszę Państwa, Piotrek.
What a it is
Piotrek nie odebrał, no to Bobasek coś próbuje, ale dobra.
for what could be a deal game.
No nie, nie ma, nie ma, nie ma.
Everyone
No na razie czekamy, czekamy, czekamy aż...
tour of the town and have been packed double-decker buses up outside have carried thousands of away
No może teraz? Nie. A może Lary coś tu ugra. O, Lary odebrał, pięknie. Lary odebrał piłkę.
and all
Dobra, do Cinka. Piękne podanie, piękne podanie.
atmosphere.
I w dupę.
Match, I think, quite a spectacle. One glance and you know where we are.
Ja stoję oczywiście na sępa.
It is one of the most recognisable arenas for the beautiful in the world.
<clears throat> Żeby nie było.
And boy, does it
No, Bobas... Nezex, przepraszam, to jest Nezex.
have been good.
Oh shit, holy... No chyba, no, już myślałem, że będzie na szybko grane. Dobra, cofnij się. Kazik! Kaziu!
Goal!
Kurwa.
Is simply...
Miałeś jedno zadanie, Kazik, jedno!
He's got himself a peach of a goal! Dispatched expertly, nicely done.
Jędrzeju.
Aj, no słaby obrońca.
One goal to the good.
Beata.
Brings it forward.
I słabo, słabo, ogólnie słabo.
This time, but I'm sure he'll go again.
Dobra. Podanie do Cinka. No nie.
Preston are really in need of a lift.
Do dupy, dobra. Trzeba to odebrać.
Winless in their first three games.
O cholera. Lary.
He's through the middle. He's has a...
Dobra. Komciek. Dobrze, wybronił.
Wasn't easy. Well, you can't ask for difficult moment he simply had to deal with.
Wybronił nasz toplaner Born to Warn. Proszę Państwa. Uch.
And it's been taken short.
<clears throat> Oh shit.
For the header! And Already they're looking to run away with it.
Było, nie wiem, głupie co najmniej.
The cross was inch perfect and the header unerring.
No dobra.
Just thought he wanted that
2-0 to jest jeszcze wynik, który można odrobić.
He gave it everything he had. Preston grab a couple of goals without reply.
Musimy powolutku.
It's 3-0. No doubt as to who has the momentum here now.
Dobra, no to do dupy.
The only doubt is
Dobra, Lary, weź to przejmij. Dobrze. Do Bobaska, Bobasek, do nie, słabe podanie.
Peter, the only quality of tackle in the circumstances was probably closer.
Ale ja też jestem leniwy. Dobra. CR na razie tu nie gra z nami niestety. Także głównego obrońcy brakuje też.
Well positioned to make that interception.
Brawo, Lary. Lary na posterunku. A ja znowu piłkę spieprzyłem. Kazik, no teraz. Dobra.
That is pretty much the end of that.
Dobra, odzyskaliśmy piłeczkę.
The shot's on!
No!
He's done very well to get to that.
Dupę kopaną.
Well, what can I say?
Ajej.
Truly wonderful goalkeeping.
Wrzuć to ładnie, Szymon.
Good save, he got a decent fist on that.
Szybciej, biegnij, biegnij, podaj do kogoś.
Preston off the back of a highly entertaining draw.
Dobra, Piotruś. Piotruś Szymona. Cinek.
And that's clear.
Szlary do
Reprieve, albeit momentary.
Ale dupa, ale dupa, dobra. Tutaj Random Bruce. Czemu Random Bruce? Nie mam pojęcia.
Defending was physical, no nonsense, and it had to be.
Po prostu. Jakiś random. Wszedł za CRK, no i trzeba grać. Dobra, Nezex, twoja.
And they away. Whose ball? Who's going to get there?
Twoja. Twoja.
Got through.
Dobrze, do Piotra. Piotrek do przodu. No. Do mnie, Piotruś. Do Cinka, do Piotra. Do mnie.
In for a slide tackle and executed it cleanly.
W dupę. Zabrali mnie.
That tackle, ball won cleanly.
No dobra, trzeba jakoś działać dalej. Nezex, wierzę w ciebie. Nie, nie wierzę. No dobra, jakoś to mamy?
Cut out in the nick of time.
Mamy, weź to, weź to, weź to, Kazik.
Aimed long and
Dobrze, brawo. Ja nie chcę tego spieprzyć, ale spieprzyłem i tak.
he's made certain through.
Oj, dobra, się troszeczkę wyprostujmy bardziej.
Forward it goes.
Odsuńmy, żeby to było pewniejsze zwycięstwo nasze.
Out to the left it goes.
Kaziu. Dobra, jest Lary. Lary na posterunku, proszę państwa. Proszę państwa, będziemy to mieli.
Good progress he's made on the ball. Where to?
Lary biegacz, Lary biegacz normalnie. No, no kurde, olimpijczyk.
Is there any support? He might not. And a shot! It's broken.
Cinek, dlaczego? Dobra. Flakon odebrał piłeczkę.
Away with the ball. Can they build on?
Do Cinka. Uderz to!
He's been bundled over. That is a Foul.
No i chuj.
Well, the referee has made it pretty clear this is his last chance.
O nie, nie, nie.
Well, he knew what he was taking on there, Peter, and special delivery from the ref.
Tutaj będzie Cinek strzelał.
Arsenal with a perfect chance to get one back.
No, może, może.
And how
Pięknie, Marcin, pięknie.
smooth as it gets!
Kurde, ale żeś ci to weszło normalnie, no.
And he's produced a
Ach jej. Dobra.
We are ourselves a game here.
Złapaliśmy kontaktową. Lecimy dalej. 38 minuta.
Goals change games, and that has changed the whole complexion of this one.
No nie, nie.
They have the momentum.
No, Lary, no. Nie, do dupy. Do dupy tutaj ustawiony.
To the left.
Dobra, trzeba. Szymon.
Lobs it in gently.
Okej, no to nie, nie poszło.
Slightly out wide, but he won't reach that one.
Kamil, zagraj do prawej. Lary do przeciwnika. To kiepski pomysł, kiepski. Bardzo kiepski.
Oh, he's in!
Komciek, wyjdź! Uj, dupę, kurwa mać.
Sticks it away!
Przecież co to, dlaczego tak podałeś, Szymon?
And threatening to pull clear.
A,
Preston are looking strong on the break, winning the ball in
jak gra z enemy? Nie może grać z enemy.
clever use of counter-attacking. That's the real.
Do Piotrek, dawaj. Gramy, gramy, gramy.
Well, that has changed the dynamics.
Dobra, nawet przyjmę, nawet wezmę.
The feeling breath of fresh air, Peter, and now they can fill their lungs and...
Dobra, mamy piłkę dalej.
Hits one!
No, pucha, rucha.
And the ball's come out! Tries to get it forward quickly.
Cholera jasna.
The final action of the first half.
No dobra, dobra, musimy się jeszcze bardziej postarać.
Whistle goes, and we start the second half.
Well, this half might require them to produce a plan A, B and C. Levelling the score is easier said than done. That will get terms and then use that again.
No, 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 no. Flakon? Ma piłeczkę, dobra. Dobra.
He's had a go! That's a half-decent try.
Yeah, he may have snatched at that a bit, even though it was close.
Ach, obrót i strzał, moje ulubione. Ale no niestety nie trafiłem. Dobra. Musimy 3 gole trafić. 3 gole, będzie dobrze. Larry! Larry, dlaczego? Dobra, dawać. Bierzemy to. No, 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 randomie. Random, ty tak nie możesz. Dobra, zabierz tę piłkę, zabierz tę piłkę. Larry do Piotra, Piotrek do środka.
Looks a foul. Referee's given it.
Nie mówcie, że Piotrek mi leży. Kurwa. Peter, wstawaj.
Now that he hasn't been warned.
Well, I think the referee to rein it in or suffer the consequences.
Wstał. Okej, dobra, gramy.
Arsenal will want to steer clear of any disciplinary issues this time round.
W dupę.
You don't want suspensions to start totting up.
Lary, no główka, no.
Strength too strong for his opponent. Aimed long and
Okej. Okej, Szymon.
goes for goal!
W dupę, no jeża.
Ever so well.
Ale bronią się jebańce.
Well, that's a sparkling save. Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Uksańce. Weź to tam wkręć Szymuś jakoś. Piotrek nie wziął. Zakon naprawi błąd? Nie.
They've got to make a statement now to say to the opposition,
Random jak nie, też nie. Dobra, Nezex to ty.
to give themselves the belief that this is
Jak nikt, to ty musisz. Dobra, do flakona, pięknie. Za wolny flakuś.
The referee's awarded a free kick.
Nie wiem, czemu ja tam nie biegłem dalej, ale no dobra, trudno się mówi.
away.
Kurwa, jak ja tego naprawdę nie znoszę.
Preston have plenty in the middle.
They've planned to defend the aerial route and will do so with numbers.
It's come loose.
Brawo, Kazik, ostre wejście, ale mamy czyste. No i Szymon.
Plays it out to the wing.
Dobra, bierzemy, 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 bierzemy.
Oh, the ball's come loose.
Oj, Kazik nie dał rady, dobra, no to Nezex musi. Jak nie Nezex, to Lary, ktokolwiek.
He's
Kurwa mać. Ale...
and the lead is 3. It is short.
The keeper deserves some sympathy there. He may not have seen that until too late. Yeah, their position is a dominant one now, Peter, so
No,
Yeah, he's fouled him there. It's a fine run and he's happy to keep going.
Jezu, no. Nie, dobra, to chyba... A nie, nie poddajemy się. Nie ma poddawania się.
Back and they can go again. Ball's loose, who's getting there? Well, they're looking at the referee, but it's play on.
Jasna cholera.
That's gone a long way up and away.
Dobre podanie. Mamy piłkę. Ja muszę...
that's top defending, preventing him turning, which can open up many possibilities.
Kurwa, na dobieg tutaj do dupy. Flakon, weź tę piłkę z Piotrem, nie wiem, tam ugrajcie.
Arsenal haven't made a substitution yet. Driving on now, what can they conjure from here?
Dobra, Flakon, wierzę w ciebie.
Yeah, that does look a foul. Referee's given a free kick.
No koszą jak chamy jedne zbolałe. I spróbuj.
No, not quite.
Well, he was just asking too much of himself from there.
Dobra, zmieńmy Flakona i Piotra chyba, bo oni zmęczeni. Wyglądają na zmęczonych. Damy szansę, a tutaj Wrany niech wejdzie.
Świętokrzyskie.
No zobaczymy, jak sobie ten poradzi.
Kielce.
Arsenal are able now to make their substitution. It's been on the cards for a few moments now.
Urszula.
He's one of their own, a first-team debut for a youth team graduate.
Dobra.
Urszula.
Out wide to the right.
Dobrze, odebrany przez jakiegoś randoma.
Down the left. What can they make of it?
Jasna cholera. Dobra, dalej przy piłce jesteśmy. Dalej przy piłce.
It's a loose ball.
Ale że Bobasek sperdolił.
Defenders on the back foot.
Oh my god.
Referee's given a throw.
A cholera.
It's a poor throw that, picked off with relative ease. Almost nothing left on the clock here.
Anything can still happen.
Noż.
Well, it seems to me as though they're home and dry.
Nie, dobra.
Well, look, I've been doing this long enough to know you should never take things for granted, but surely they won't throw this away.
No trudno się mówi. Ale fajnie by było, jakbyśmy jeszcze jednego chociaż trafili.
Very well to intervene.
Nie popisaliśmy się
Ball's come loose and the chase is on.
w tym meczu.
Crunching tackle.
Dobra.
Driving on, a real charge here. Shapes to shoot. It's anyone's ball. Gets good distance on it. And that's it.
Oj, słabo.
Arsenal fallen short on the day.
Taka porażka.
They need to bounce back from this. Your thoughts on today's game then, Jim?
Well, look, it was very one-sided. Their players didn't turn up for the first half, and then it all went downhill.
No dobra. A nie, Aston Villa też tu jest, dobra. No dobra, okej. Dalej drugie miejsce. Tak.
Dolnośląskie.
Dobra. Kaziu się rozwija dość mocno.
Same. Dorosłe.
No to ja piknę siebie na początek, no nie ma co. No i co? I widzimy się w następnym meczu z Queen Park Rangers. Okej, jeszcze tutaj mamy ofertę za Geislera. Ja chyba bym przyjął, cokolwiek by to nie dawało, bo ja tutaj nie potrzebuję. Loan, no, będzie. Zawsze trochę hajsu wpadnie. No to żegnamy się na razie. Cześć!